Cześć, cześć, czołem, witam was w kolejnym vlogu. Oczywiście bateria znowu padnięta była, więc troszeczkę później zaczynamy. Oczywiście tam stoi Kubociajka z yy, rozrzutnikiem tym sześciotonowym.
A few moments later.
Dobra, yy, woziłem sam z początku. Teraz przyjechał Matejko. Teraz, no w zasadzie już jakiś czas temu. I we dwójkę to ładujemy. Kratka mi się zapchała, yy, ta odprowadzająca, więc yy, jakby to powiedzieć, jest bagno. Od grona nam jeszcze pola zostało, trochę przygrubo daliśmy, więc yy, tu od sąsiada raz przejechałem, od Roberta, a od tamtej strony i najwyżej to co braknie, to na przyszły rok dopiero e, no dorzucę po prostu i tyle w temacie po żniwach. Nie wiem nawet ile tu ton było, no nie było tego obornika jakoś tam specjalnie dużo, fakt faktem na płycie się nie mieściło, no ale co to była za wysokość, tylko tyle co w murki, a zawsze było aż tak mega wysoko, więc ile jest, tyle jest. Ja tam jeszcze dojadę teraz tym rozrzutnikiem, co pojadę, to pojadę na koniec, powykańczam sobie końce eee, i najwyżej ja wzdłużkę jeszcze będę tam najwyżej jakoś ładował od strony Matejka. A tego obornika co tu zostało? Większy rozpierdziel, no jak to się pozbiera ten rozpierdziel, to może będzie jeszcze z rozrzutnik. Na razie zielony. Najlepsze jest to, że zielonego wczoraj umyłem przed agregatowaniem sobie, bo mówię, są tak szyby zawalone, że nic nie widzę po kukurydzy. No i umyłem go wczoraj. Na szczęście nie pucowałem go aż tak dokładnie, więc e, dzisiaj nie jest mi szkoda go w obornik wpakować. E, więc to tak wygląda. Ładowarka tam stoi, bo trochę to rzadkie zgarniałem już. Dobra. Jeszcze róg zgiąłem przy krokodylu, więc nie fajno. No ale co się poradzi. W tym oborniku więcej słomy powinno być, bo jest mega po prostu rzadki. Ale w tym roku będzie, w sensie to już po żniwach był i to ogólnie było mega mało ścielone, jeśli o to chodzi, no bo obornik bardziej jak ładowarką wywalałem, no to to i tak było ten. No nie było dużo ścielone, bo to ręczno się na starym budynku ładuje na ładowarkę i dopiero wywozi, więc powiem, że było takie bardziej rzadkie tam wywalane. A teraz są tego efekty, że obornik jest leisty i to bardziej jest gnojowa wica niż, niż jak gdyby obornik. Taki trochę gęś, gęściejszy powiedzmy. O, ale chlapu.
No tam Mateusz musi, widzę, że wyrabia to, co chciałem teraz jechać tam wyrabiać, ale ja pojadę sobie, wyrobię i tak tutaj ten koniec, co, co mam zamiar. Kurde, jeszcze nie na tą stronę wziąłem, mogłem z prawej strony płyty gdzieś wziąć. Nie dam się, bardzo nie dam się. Dobra, ale to to przerzucimy sobie, żebym nie miał za wysoko. O. I luksuś. Oczywiście rozrzutnik od wuja cały czas pożyczony. Skończymy, to go umyję i albo nie będę mył, tylko dopiero się go zapytam, czy będzie rozwalane u niego teraz też, czy kiedy on sobie tam marzy. A tu trochę posprzątałem, więc jest inaczej. A tu się przechodziło, że w gumiaki się mogło nabrać. O, przewód się zawinął. I opa. Dobra, wyjeżdżam. Poszli. W międzyczasie jak ja sobie teraz jadę, to Mateusz też sobie ten e, ładuje, bo z początku je ładowałem obydwa, jeździłem i w międzyczasie jeszcze ładowałem. Z początku przy grubo widzę rozwalaliśmy. No i efekt jest tego, że braknie pewnie. Bo tam jest jakieś dwa hektary nagnojone i tu kawałek, no to jest jakieś dwa z groszem, dwa sto. To jest prawie cztery hektary w kawałku. No dajesz Kubota. Mm, mm, mm. A, idziemy dalej. Ram pam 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 pam. O! Po naczepie ślady. To co była kukurydza cięta. Jak coś w to wpadnie, to o, gawrony wpieprzają kukurydzę. Dziadostwo paskudne. No jeszcze tam muszę wjechać, akurat sobie tam wyrobię. Jedno, drugie, tu dokończę. Dobrze, klapa do góry.
Tu skrzynia, środek. Nie dojadę, tak muszę tu wyłączyć i skręcić. Kurde, tu było dopiero co ogarniane. Tata tu ogarniał, żebym się nie wyłożył, jak coś usiądzie. Dobra, to to później się wyrobi. Ale najważniejsze to tutaj to wyrobi, żeby do końca było. Dobra, tu mamy. Teraz się cofnąć w ten ślad, co tu brakuje. <clears throat> Daleko jeszcze? O, dojechaliśmy, dobra. Dobra, zrobimy to w ten sposób, że tu starczy i teraz trzy razy w poprzek sobie przejadę. Ajejku, najgorsze to to wykańczanie narożników.
Dobra, kawałek cofnęliśmy. Jest. Ale dogrzewa. Dobra, dojechane. Ach. Ale się wytrząsę. Bo tam taki cypelek został, jeszcze w niego cofnę. Dobra. Luksus. Dobra, zamknięte. Hamulec, przepinka na szybką skrzy... Uuu. Szybką skrzynię i jedziemy. E, po kukurydzach w tym roku w ogóle co orałem jest mega twardo i mega nieprzyjemnie się to orze. Ale zobaczymy. Po oborniku na pewno gruber tu pójdzie zaraz albo talerzuwa, ale raczej gruber. Bo grubera mamy, talerzówkę trzeba by było pożyczyć. Od Janka. Czyli inaczej od Kaskaderskiego.
To on naładował? Czy czeka? Czeka chłop chyba. Chociaż tak wydaje mi się, że ktoś w kabinie jest, ale zaraz dojedziemy, będzie wszystko wiadomo. Ojeju. Jak w zielonym nikt nie siedzi? Czyli Matejko czeka. Ewidentnie czekam. O, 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 o. A, przez telefon z kimś rozmawia i dlatego se nie ładuje. Dobra, zaraz mu to wrzucimy. No, stój. Zaraz do taty przedzwonię, bo widzę, że z miasta wrócił, to niech wsiądzie i pojeżdża kubotą. Już mi się znudziło przesiadanie. A jeszcze tylko tyle zostało. Bagno, bagno, bagno. Jak ktoś mi zarzuci, że szkoda paliwa, <laughs> to bardziej powiem, że szkoda rozrusznika za każdym razem odpalać, gasić, odpalać, gasić. Rozrusznika, akumulatora, w zasadzie wszystkiego. Z tego co patrzyłem, to jeszcze w miarę szybkawo trzeba za paszowóz się brać, bo dojki przeżarły wszystko i są bez paszowozu. Opsio, opsio. W ogóle Grzesiek mi już pojechał. Wyjeździł się ze mną i Johnem, i Kubotą, a powiem, że chłopaszek ma niecałe trzy latka jeszcze. A wszystko ogarnia. Co mu powiesz, tak co on zapamięta i następnym razem przyjechał w ogóle i powiedział, czy idziemy w końcu orać. No tak wyszło, że orkę skończyłem przedwczoraj. Albo wczoraj. Już nie wiem, i dni uciekają. Wczoraj na pewno agregatowałem i... I wykończałem. Tak, wczoraj kończyłem orać. Ale to wykończyłem ten.
To to oranie bym nie nazwał, bo to było dwa przejazdy po jednej i po drugiej i po przyczaj. To było raptem wykończenie orki, bo po nocy już nie chciałem wykańczać, bo nie widać jak co idzie. Dobra. Hop. Hop. Ojejku, jejku, jejku, tralalalala. A. Dobra, jeszcze jedną szybkę mu tu władujemy naprzód. Coś na prawą stronę trzeba złapać.
Będzie mnie jebał, ubrudziłem mu ciągnik. Jeszcze tylko wpierdol i... Ale mnie będzie wyzywał. Dobra, mordeczki. Idę po wpierdol, a ja wam dziękuję za vlogaska i trzymajcie się. Elu!